Jak ty znosisz menopauzę?
Wiesz co, menopauza to jest mój najmniejszy problem.
<laughs> Mówisz?
Ja wcześniej jeszcze, zanim zaczęłam chorować, to ja miałam takie wrażenie, że ta menopauza to już jest naprawdę taki koniec wszystkiego. W sensie, może nie koniec, ale taka, wiesz, już jak masz menopauzę, to już jest równia pochyła, nie?
Mhm.
I już tam nic dobrego cię nie czeka.
Mhm. Tak.
I później, jak już byłam w leczeniu, no to właśnie poznałam różne dziewczyny fajne, młode, wiesz, takie żywotne.
Mhm. Mhm.
No i okazało się, że one mają menopauzę.
Okej. I pięknie wyglądają.
I to było... Tak, i wiesz, że się da, że w ogóle nie trzeba tutaj, nie wiem, przytyć nie wiadomo ile, że naprawdę bardziej miałam takie no, dużo większe wyobrażenie, że to jest dużo większa trudność niż to jest w rzeczywistości.
Mhm. Mhm.
U mnie ta menopauza była też taka nagła, no bo jakby z dnia na dzień, nie? Weszłam sobie w tą menopauzę.
No tak, tak. Taki szok, ciach, przełącznik.
Tak. I też się zastanawiałam, jak to będzie, trochę się tego bałam, ale powiem ci, że nie było jakoś tak trudno.
Mhm.
Tam zaczęły się gdzieś tam te takie przypływy tego gorąca i to jest, no to jest takie mało przyjemne po prostu. Natomiast
Okej, czyli jakby nie ma co tego też tak demonizować.
poza tym nie, na pewno nie.
Mhm. Ja myślę, że też każdy pacjent, pacjentka inaczej to trochę interpretuje, różnią się kobiety też w podejściu, bo ja mam takie kobiety, które wiesz, w ogóle mówią, że dla nich życie się skończyło, a są właśnie, mam mnóstwo też takich pacjentek, które no fantastycznie funkcjonują, pięknie wyglądają i wcale ta menopauza z niczego ich nie okradła, tak?
Tak. Mhm. Tak.
Więc to też dobrze, że o tym mówimy, bo myślę sobie, że najgorsze, co można sobie zrobić w takim momencie, żeby się nakręcać i przeszukiwać ten internet i w pewnym momencie też tak wsiąkamy tymi informacjami innych pacjentek, gdzie wcale to nie musi u danej kobiety tak wyglądać, tak przebiegać, więc trochę trzeba się tak z tego wszystkiego zdystansować, choć oczywiście nie jest to łatwy temat.
Mhm. Mhm.